Wszystkie odpowiedzi są w Tobie. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak osiągnąć szczęście i spełnienie, to zwróć się do siebie. Takie słowa możemy często usłyszeć, zwłaszcza na różnych profilach, które interesują się, zajmują się duchowością, rozwojem duchowym, czy też od różnych osób, które praktykują rozwój duchowy, że wszystkie odpowiedzi są w nas i że tak naprawdę, jeżeli chcemy osiągnąć szczęście, to powinniśmy w medytacji przede wszystkim zwrócić się do swojego wnętrza, zadawać sobie odpowiednie pytania i tym samym osiągniemy to szczęście. Tylko czy na pewno? I ja akurat zgadzam się z tym w 100%, że odpowiedzi wszystkie są w nas. Ale nie zaczynałabym od tego rozwoju osobistego, duchowego, zwał jak zwał. Dlaczego? Dlaczego od tego bym nie zaczynała? Dlatego, że jeżeli sobie zaczniemy zadawać takie pytania, czego chcę, a dopiero jesteśmy na początku tej ścieżki rozwojowej, czego chcę, czego potrzebuję, co jest mi potrzebne do szczęścia, to generalnie wiecie, większość osób, niezależnie od tego, jaką ma osobowość, enneagram, tak naprawdę chce od życia mniej więcej, czysto teoretycznie tego samego. Czyli większość ludzi chce mieć pieniądze, chce mieć jakąś w miarę fajną pracę, chce mieć szczęśliwe relacje z ludźmi, większość ludzi chce czuć szczęście, radość, być zdrowi i tak dalej, prawda? To są takie, można by powiedzieć, potrzeby większości ludzi, bez względu na to, jaki kto ma enneagram. Oczywiście w zależności od osobowości my te potrzeby realizujemy inaczej i to tak zwane szeroko pojęte szczęście, radość, dobra relacja dla każdego znaczy co innego. Tylko teraz prawda jest taka, że na początku, jak zaczniemy sobie takie pytania zadawać, to co znajdziemy? No właśnie, znajdziemy perspektywę, którą mamy wgraną do dnia dzisiejszego, od okresu naszych narodzin, a nawet i wcześniej, ale o tym dzisiaj nie będę mówić. Prawda jest taka, że każdy z nas posiada określone perspektywy patrzenia na różne rzeczy, patrzenia na relacje, na sposób zarabiania pieniędzy, na to, czym jest tak naprawdę szczęście, sukces i tak dalej. I teraz załóżmy, że zadajesz sobie pytania, ja to podam na kilku przykładach, żeby to trochę lepiej zrozumieć, o co w ogóle chodzi z tymi perspektywami. Bo właśnie, ja uważam, i to nie jest tylko moje zdanie, najprawdopodobniej, że pierwszym takim etapem na drodze do rozwoju, kiedy zaczynasz mieć świadomość, kiedy zaczynasz sobie zadawać ważne pytania, kiedy masz poczucie, że coś jest nie tak w tym życiu i chcesz, żeby było lepiej, to niezbędnym elementem do tego jest właśnie poszerzanie perspektyw patrzenia na różne rzeczy. Czyli zwracanie się do siebie jak najbardziej, zadawanie sobie różnych pytań, ale To troszeczkę może później, gdy już masz z czego wybierać. Ja Wam to podam na przykładach, bo może to się wydawać takie trochę zagmatwane na ten moment, ale teraz załóżmy, że na ten moment chcesz mieć szczęśliwą jakąś relację w swoim życiu. I oczywiście zwracasz się do wnętrza, medytujesz, zadajesz sobie pytanie, co chcę? No chcę mieć szczęśliwą relację. Ale załóżmy, że wychowałeś się w rodzinie, w której no, rodzice z Tobą nie rozmawiali na tematy relacyjne, a być może w ogóle rodzice ze sobą nie rozmawiali. Albo wrzeszczeli na siebie i byli uzależnieni od alkoholu. A może wychowałaś się w rodzinie, w której rodzice bardzo wcześnie się rozwiedli, albo jedno z rodziców odeszło przedwcześnie i byłaś wychowywana albo tylko przez mamę, albo przez tatę, więc tak naprawdę nie masz takiego wzorcu, jak powinna wyglądać relacja. I teraz mówiąc do siebie, chcę mieć szczęśliwą relację, oczywiście chcesz tego szczęścia, ale tak naprawdę nie masz perspektyw związanych z tym, jak taka szczęśliwa relacja dla Ciebie właśnie powinna wyglądać. I nie wiem, jak to było w Waszych czasach, <laughs> ale ja się gdzieś tam wychowałam, powiedzmy, w latach 90. I ja na przykład pamiętam, jako taka nastolatka, że większość akurat osób w moim wieku w tamtych czasach oglądała takie seriale jak Seks w Wielkim Mieście, jak filmy jak American Pie, jeszcze różne takie na MTV były modne, bardzo głupie filmy i seriale. Ja akurat nie miałam MTV, więc na szczęście nie oglądałam tego bardzo dużo, ale generalnie ja pamiętam, że no, miałam takich znajomych i prawie każdy oglądał te filmy czy seriale. Jeszcze był taki jeden serial, jak on się nazywał? Gotowe na wszystko chyba, coś takiego, że tam też generalnie no, były takie tam 4 kobiety i wszyscy to oglądali, wszyscy rozmawiali o tych serialach. I teraz zobaczcie, w zależności od tego też nie tylko jak nasi rodzice nas wychowali, co obserwowaliśmy wśród dziadków, naszych ciotek i tak dalej, ale też co oglądaliśmy, akurat na jakich znajomych trafiliśmy w wieku takim nastoletnim, gdzie nam się zaczynają te różne poglądy kształtować, jaką treścią się programowaliśmy. Pamiętam, kiedyś były w ogóle takie głupie jeszcze gazety typu jakieś tam Brawo i tak dalej. Dużo ludzi to czytało, tam były takie głupoty pisane. I teraz zobaczcie, wychowaliśmy się w jakiejś tam rodzinie. Mamy jakąś perspektywę, jak powinna w cudzysłowie wyglądać relacja, prawda? Czyli obserwowaliśmy mamę, tatę, czy samą mamę, czy samego tatę. Do tego oglądaliśmy różne bajki, w których też, no wiecie, ten wzór relacji był bardzo mocno naciągany.
I do tego oglądaliśmy jakieś tam filmy i seriale. No te filmy i seriale, które ja oglądałam jako nastolatka, które były modne w moich czasach, to tak naprawdę pokazywało, że liczą się tylko imprezy, że trzeba się upić, poznać kogoś przy barze i tak dalej, i tak dalej, prawda? Nie wiem, jak to jest dzisiaj, być może jest jeszcze gorzej. Nie oglądam takich rzeczy. I teraz zobaczcie, idziemy sobie w takie życie dorosłe, mając bardzo, bardzo ograniczone perspektywy tego, jak powinna wyglądać relacja. Wydaje nam się, że powinniśmy czuć nie wiadomo jakie motyle w brzuchu i generalnie nie wiadomo jaką chemię, ponieważ jeżeli jesteś w sytuacji, w której nie czujesz rozpierających motyli w brzuchu i nie możesz spać nocami, ponieważ ktoś Ci się podoba, to to nie jest prawdziwa miłość, prawda? Takie nam się rzeczy kiedyś wmawiało. No i teraz mając takie perspektywy, generalnie może być bardzo ciężko znaleźć dobrą relację, bo możemy zwrócić się do swojego wnętrza i zadać sobie pytanie, ok, czego chcę, ale na to, jak to osiągnąć, mamy bardzo wąski zakres perspektyw. To wiecie, troszkę tak, jakbyśmy mieli komputer czy jakiś inny sprzęt bez oprogramowania i byśmy oczekiwali, że on zacznie działać według określonych zasad i według naszych jakichś oczekiwań, ale ten komputer nie ma programów, prawda? Więc te perspektywy to są te programy, które dają nam dużo większe możliwości, ale też dużo szerszy obraz danej sytuacji. I teraz, gdzie tych perspektyw się uczyć? Oczywiście to dotyczy wszystkiego. Perspektywy tego, co rozumiemy pod pojęciem dobra praca, co rozumiemy pod pojęciem wystarczająca ilość pieniędzy, co rozumiemy pod pojęciem sukces. Czy sukcesem są dla nas pieniądze, super sylwetka, piękne auto, bo tak ktoś nam kiedyś mówił i takie mamy programy i wzorce i perspektywy, prawda, sukcesu. I próbujemy to osiągnąć, ale nie jesteśmy szczęśliwi, bo to nie jest dopasowane do nas, ale skąd my mamy wiedzieć, co jest dopasowane do nas, skoro mamy bardzo wąskie perspektywy tego, czym to jest. Więc jakby nie tylko dotyczy to relacji, ale w zasadzie bym powiedziała, że wszystkich aspektów naszego życia. I teraz jak w takim razie poszerzać te perspektywy? No przede wszystkim uważam, że poprzez kontakt z różnymi ludźmi. I tu od razu na wstępie powiem, że nie chodzi o to, żeby perspektywy wszystkich ludzi brać jako swoje własne i żeby naśladować każdego człowieka, którego spotkamy, ale żeby mieć w sobie taką otwartość w ogóle na poszerzanie tych perspektyw i taką otwartość na coś takiego pod tytułem tak też można myśleć, tak też może być. O, to ciekawe. Nigdy na to bym nie wpadła, ale opowiedz mi o tym coś więcej, prawda? Jednak my mamy jakiś swój enneagram. Oczywiście mało kto się też interesuje osobowościami, więc mamy jaki mamy, tego nie oszukamy. I teraz spotykamy na swojej drodze różnych ludzi. Ja na przykład jako piątka spotykam ostatnio bardzo dużo dwójek, spotykam sporo siódemek i to są jakby takie enneagramy, które są totalnie odwrotne do mojego. Można powiedzieć, te osobowości funkcjonują w sposób o 180 stopni inaczej.
Ale poprzez rozmowę z takimi ludźmi, poprzez zadawanie im pytań, poprzez spróbowanie spojrzenia na różne aspekty życia z ich perspektywy, chociaż no nie jestem w stanie tego oczywiście zrobić, bo nie jestem nimi, ale poprzez próbę zrozumienia takiej perspektywy my sobie poszerzamy, prawda? To nasze pole widzenia, poszerzamy sobie możliwości, poszerzamy sobie te programy, czyli wgrywamy dużo nowych programów do tego naszego sprzętu, tak to nazwijmy. No może tak, nie lubię aż tak bardzo takich porównań, ale to bardzo łatwo sobie wyobrazić. I teraz rozmawiając z tymi różnymi ludźmi, my sobie te perspektywy zbieramy. Oczywiście, tak jak mówię, one nam się nie muszą podobać. Ja się nigdy nie stanę dwójką, ani nigdy się na pewno nie stanę siódemką. Ale sam fakt, że widzę, że na przykład w relacjach można inaczej funkcjonować, że ktoś inaczej patrzy na ludzi, że są osoby, które bardziej pomagają i które mniej, które tworzą głębsze relacje i które aż tak się nie przejmują różnymi rzeczami. Takie, które są w stanie bardziej machnąć ręką na pewne rzeczy, na które ja na przykład się triggeruję, ale też takie osoby, które się bardziej triggerują rzeczami, które na przykład dla mnie nie są zbyt istotne, prawda? I ja uważam, że właśnie taka próba patrzenia na różnych ludzi, ale z taką otwartością, nie z taką, wiecie, że ja mam rację, tylko moja perspektywa jest najlepsza, wszyscy inni to są w ogóle debile. Tylko właśnie próba zrozumienia tego bardzo jest rozwojowa. I to jest taki naprawdę fajny, fajny rozwój, żeby poszerzyć perspektywę patrzenia na świat z perspektywy właśnie innego człowieka. No to jest też empatia, prawda? Neurony lustrzane tutaj też się aktywują i tak dalej. Więc jakby to jest jedna rzecz. No druga rzecz, oczywiście możemy czytać różne książki, możemy oglądać różne podcasty, możemy chodzić na różne szkolenia, webinary, robić różne szkoły, możemy chodzić na różne kręgi, wydarzenia, na różne festiwale, gdzie możemy poznawać różnych ludzi, na różne wykłady innych osób i tak dalej, i tak dalej. To wszystko nam poszerza perspektywę. I dopiero jak my poszerzymy te perspektywy, to możemy sobie wtedy zadawać te pytania, ok, to zwracam się do swojego wnętrza, to co z tych wszystkich perspektyw jest dobre dla mnie, prawda? Bo na przykład zobaczcie, tak jeszcze wrócę do tej relacji, bo to jest taki dość fajny przykład, że macie te wzorce relacji, że ta miłość jest taka warunkowa, że ma być po mojemu, że nie wiem, facet to musi zabiegać i robić wszystko, albo w drugą stronę, kobieta musi się poświęcać i zaciskać zęby i w imię relacji przemilczeć różne rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Do tego jeszcze takie, wiecie, poczucie winy, te wszystkie takie bardzo destrukcyjne schematy, ignorowanie czerwonych flag, stosowanie biernej agresji i tak dalej. My tego bardzo dużo, tego syfu gromadzimy w sobie.
I teraz poszerzenie tych perspektyw może nam pomóc to oczyścić. Ja na przykład po przeczytaniu książki Ruiza Ścieżka Miłości, przeczytałam ją chyba już 2 czy 3 razy, kompletnie zmieniłam swoje postrzeganie na temat w ogóle wszystkich relacji, bo tu nie chodzi tylko o takie oczywiście relacje romantyczne, ale też przyjacielskie, relacje z rodziną, relacje z obcymi ludźmi i tak dalej. Jakby totalnie to jest coś, co jest totalnie odwrotne do tego, czego nas się uczy. Uwielbiam słuchać też Ajahna Brahma, który jest mnichem buddyjskim i który w piękny sposób mówi o tym, jak odnaleźć szczęście w samotności, jak poprawić poczucie własnej wartości, jak wchodzić w relacje, jak odpuszczać różne rzeczy, które ludzie nam inni zrobili, jak praktykować bezwarunkową miłość do całego świata i tak dalej. Wiecie, to są tak opozycyjne właśnie poglądy do tych, które nam się wgrywa w okresie dzieciństwa, że na początku to może być takie ojej, jak dziwnie, to tak można? To można kochać ludzi, którzy nas skrzywdzili? To można życzyć im dobrze? Gdzie cały czas nas się uczy, że to trzeba się zemścić, prawda? Że to nie można komuś odpuścić. I takie, wiecie, rzeczy my słuchamy jako dzieci małe, że nie, nie można nikomu odpuścić, że ktoś nam coś zrobił, to musimy pamiętać do końca życia, prawda? Że miłość tylko warunkowa. Będę z tobą, jak zrobisz to, to, to i tamto. I tak dalej, i tak dalej. Więc dopóki my nie poszerzamy perspektyw i nie widzimy, że tych programów są dziesiątki, to nie mamy z czego wybierać. Pamiętajcie, że nasz mózg, on nie może kreować z tego, czego nie zna, czego nie ma. Tak jak nawet tworzymy takie, wiecie, fantastyczne rzeczy, jak, nie wiem, jednorożce, centaury i inne, inne rzeczy, to my też musimy mieć coś, co połączymy, prawda? Coś, czego stworzymy, tam, nie wiem, te smoki i takie inne różne rzeczy. Także nie możemy tworzyć czegoś z czegoś, czego nie mamy wgranego. I tak samo właśnie z tymi poglądami na temat szczęścia, na temat pracy, na temat sukcesów i tak dalej. Im więcej mamy perspektyw, tym bardziej możemy być kreatywni i wtedy już możemy sobie kreować w oparciu o swój enneagram, swoją ścieżkę duchową. Wtedy możemy sobie zrobić, wiecie, jakiś, nie wiem, kosmogram, enneagram, możemy iść w numerologię, no kto co lubi, kto w czym się czuje dobrze, czy nawet w ogóle po prostu zwrócić się do swojego wnętrza i nie robić takich rzeczy, jeżeli ktoś nie chce tego robić oczywiście. Ale wtedy już możemy się dalej zacząć bawić, ale dopóki my nie mamy tych perspektyw, to my cały czas jedziemy na programach, które mamy wgrane, no i chcemy czegoś, ale dostajemy coś innego, prawda? Ciągle. I znowu coś próbujemy, ale znowu jedziemy schematem, który mamy wgrany. Więc tak to wszystko działa. No dla mnie na przykład też taką bardzo fajną perspektywą, sposobem poszerzania perspektyw są między innymi podróże. Dlatego, że w trakcie podróży jesteśmy w stanie naprawdę zobaczyć zachowania kulturowe, jakieś takie uwarunkowania, zachowania innych ludzi, które są totalnie inne od naszych. I oczywiście znowu, my nie musimy brać ich za wzorzec albo za coś, co jest dobre, czy coś, co jest złe, ale my możemy Poprzez obserwację tego też zmieniać różne rzeczy w sobie. Ja na przykład mogę Wam podać dwie takie, już być może gdzieś je kiedyś podawałam, ale takie jakby dwa skrajne przykłady, gdzie na przykład jak pojechałam do Japonii pierwszy raz, to byłam w bardzo dużym szoku, że ludzie są w stanie pomagać sobie aż tak bezwarunkowo. I wiecie, jako osoba, która wychowała się jeszcze gdzieś tam, no może nie w końcówce komunizmu, bo to już były te lata 90., ale generalnie jeszcze w tej takiej Polsce, która jest nasiąknięta tym komunizmem, gdzie takie przekonania gdzieś były nam wgrywane, co najmniej ja takie pamiętam miałam, że jak ktoś nam pomaga, to czegoś od nas chce, że jak ktoś jest dla nas miły, to gdzieś jest drugie dno. Bardzo dużo miałam takich destrukcyjnych przekonań kiedyś i dla mnie na przykład to było mega dziwne na początku, jak ludzie byli wszyscy mili, uśmiechali się do mnie, machali mi. Próbowałam znaleźć gdzieś jakąś, nie wiem, kartę, ktoś od razu podbiegał, mi pomagał. Szukałam jakiegoś tam automatu, to ktoś mnie zaprowadzał, gdzie no, w Polsce się aż tak często z takimi rzeczami nie spotykam. Ktoś mi podwózkę gdzieś proponował, podwoził, uśmiechał się, machał i jechał dalej. Wiecie, mnóstwo takich sytuacji miałam. I dla mnie to było takie naprawdę dziwne, czy jak nawet uczę się różnych języków innych i tego, że te języki nawet nasze, one są tak różne. Jedne są kontekstowe, inne jakieś tonemowe, że każda tak naprawdę kultura poprzez ten język swój zupełnie inaczej postrzega rzeczywistość, zupełnie inaczej konstruuje zdania, zupełnie inaczej podchodzi do tematu rozmów, plotek, oceniania innych i tak dalej. I to jest, wiecie, bardzo ciekawe. Oczywiście ja nie zmienię narodowości i nie stanę się kimś innym, ale jak właśnie za każdym razem jak wracam z Azji, zwłaszcza z tej takiej Azji typu Japonia, Tajwan, to mam takie poczucie, że chcę być lepszym człowiekiem, że chcę bardziej innym ludziom pomagać, że wcale nie chcę już tak plotkować, bo na przykład są kraje, gdzie plotkowanie i omawianie innych no nie jest aż tak popularne jak u nas, czy narzekanie, obarczanie innych swoimi problemami w tych kulturach azjatyckich jest dużo mniej popularne. Tam nie ma tak, że spotykasz obcą osobę na ulicy i mówisz, hej, słuchaj, a bo mi się to wczoraj zdarzyło to, to i to i zaczynasz zalewać swoimi problemami i żalami człowieka, który no niewiele ma z tobą wspólnego. W Polsce jest to dość popularne, w Azji trochę mniej. No nie mówię, że wszystkie kraje. Z kolei jak pojechałam do Wietnamu, do większego miasta, to w drugą stronę byłam zszokowana, że tak bardzo można nie szanować innych przestrzeni, parkować gdzie się da, nie przestrzegać przepisów ruchu drogowego, być tak głośnym człowiekiem, hałaśliwym, ale wiecie, to jest też zupełnie inna kultura, która ma zupełnie inną przeszłość, zupełnie w innym ustroju się wychowuje politycznym. I znowu tam też nie ma czegoś takiego, że to jest dobre czy złe. Tam z kolei ludzie są bardziej weseli, bardziej pogodni, bardziej bezpośredni, mniej przejmują się tymi wszystkimi powodziami, kataklizmami, więc to wszystko ma swoje wady i zalety, ale patrząc na moją osobowość, czyli jak już mam te wszystkie perspektywy i zwracam się do swojego wnętrza, To na przykład mi bliższa jest Japonia niż Wietnam. Ale ktoś, kto jest, nie wiem, przykładowo siódemką, może stwierdzić, że Japonia to nudziarze, ale Wietnam super, bo impreza i zabawa, prawda? Więc każdy jest inny, ale żeby znaleźć odpowiedzi na te najważniejsze pytania, to my musimy wiedzieć w ogóle, z czego wybierać. A jeżeli ten nasz zasób jest tak ograniczony, no to ciągle będziemy włazić w to samo i ciągle będziemy szukać szczęścia i ciągle będzie to taka, wiecie, taka cykliczność, można powiedzieć. Będziemy w takich cyklach krążyć i ciągle wracać do punktu wyjścia. Także bardzo mocno Was namawiam na to poszerzanie właśnie różnych perspektyw, zadawanie sobie tych pytań, co jest dla Was ważne. Im więcej tych perspektyw macie, tak naprawdę tym bardziej precyzyjne te odpowiedzi będą, ale też poszerzanie perspektyw to jest tak naprawdę jeden z, bym powiedziała, z niezbędnych elementów do zmiany przekonań swoich. My nie jesteśmy w stanie zmienić przekonań, kiedy nie wiemy, na co chcemy je zmienić, prawda? My musimy dopiero znaleźć dowody na świecie, że te nasze przekonania są błędne. Czyli jeżeli masz przekonanie, że relacje to są w ogóle problemy, a chcesz mieć relacje, ale wszyscy Twoi znajomi są po rozwodzie, narzekają na swoich partnerów, a wychowałeś się w rodzinie, gdzie był alkohol i rodzice na siebie wrzeszczeli albo w ogóle ze sobą nie rozmawiali, no to skąd masz wiedzieć, jak wygląda szczęśliwa relacja? Pytaj znajomych, którzy są szczęśliwi. Pytaj, co robią, jak rozmawiają, jak rozwiązują problemy, jak dbają o relację, że ona dobrze funkcjonuje i tak dalej. Słuchaj podcastów, gdzie ludzie mówią o czerwonych i zielonych flagach. Słuchaj podcastów ludzi, którzy mówią, w jaki sposób zaczynać relacje, w jaki sposób rozwijać relację szczęśliwą i tak dalej. Poszerzaj swoje jakby perspektywy. Czy tak samo, jeżeli chcesz znaleźć fajną pracę, poszukaj ludzi, którzy robią coś, co Tobie się podoba. Wypytaj ich, jak do tego doszli, jakich potrzebowali zasobów, jakiej pomocy potrzebujesz, żeby coś takiego osiągnąć. I tak dalej, i tak dalej. Wiecie, to jest niezbędne, żeby zwracać się później już do swojego wnętrza i wtedy rzeczywiście możemy sobie medytować, zadawać te pytania i z tej całej masy perspektyw programów, które mamy, możemy wybrać te, które rezonują z nami, które intuicyjnie są dla nas dobre. Także tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo, jeżeli tego słuchacie, jeżeli to oglądacie. Też chciałam Wam bardzo podziękować za wszystkie miłe słowa, które w ostatnich tygodniach usłyszałam czy przeczytałam od Was. I oczywiście, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to bardzo będę wdzięczna, jeżeli to zrobicie, dlatego że dzięki temu będzie można dotrzeć do znacznie większego grona ludzi. Także tyle na dzisiaj, do zobaczenia.